Dzień dobry. Ostatni mój film wzbudził dużo kontrowersji i więc chciałem wytłumaczyć, bo dużo osób się odezwało od marketingu. Nie, że pompy są złe, bo pompy są bardzo dobre. Ja sam jestem zwolennikiem też pomp ciepła, ale to musi być wszystko dobrze dobrane. Tego nie może ani dobierać kucharz, ani marketingowiec, bo to się nie uda. Bo to wam podaję przykład tego starego domku, gdzie ktoś nagle dobrał pompę, która brała sto kilowatów powiedzmy na dobę i to nie było znaczenia. Najważniejsze było znaczenie, że on zarobił. Po prostu no, do pomp trzeba podejść umiejętnie. Daliście mi bardzo dużo zarzutów, że ja tam dałem powiedzmy te różne urządzenia na zewnątrz. Powiem wam jedno, jeżeli jest pompa propanowa, jeżeli jest na czynniku R dwieście dziewięćdziesiąt, musi być wszystko na dzień dzisiejszy na zewnątrz. Wszystkie automaty odpowietrzające, wszystkie separatory gazu. Ten separator tam powietrza, jak to ktoś powiedział, że ona by działa na powietrze. Nie, on działa na wszystkie gazy. Jeżeli nam dojdzie do takiej sytuacji, że rozszczelni nam się wymiennik i pojawi nam się gaz, ten nasz R dwieście dziewięćdziesiąt w obiegu, to wierzcie mi, on działa mechanicznie. On działa nie na powietrze, tylko działa na gazy. Jakby miał działać przykładowo na określony czynnik, to by musiał być całkowicie inaczej zbudowany. By musiał być tak zbudowany jak powiedzmy taka komora do badań, którą albo analizator gazu. To polega na tym, że po prostu przepływa tam wiązka światła i my oceniamy po widmie, które przejdzie, jaki to jest czynnik. To nie, tam jest wszystko mechaniczne, to musi być tak zrobione. Wracając do tego słynnego wodoru, do którego uważacie, że nie jest używany. Proszę Państwa, ja wodór używam już od kilku lat do analizy czy do badania szczelności. Kupuję zwykły hydrogen i badam. Już nawet ostatnio przeglądałem takie badania, wracając do tych wszystkich wypowiedzi, yy, przeglądałem badania, z czym wodór się miesza. Miesza się z dwutlenkiem gazu, raczej z, dwu, z dwutlenkiem węgla, mieszam nawet z C N G, z różnymi. Ten wodór, który my będziemy wykorzystywać, on nie będzie stuprocentowym wodorem. To będzie wodór powiedzmy w stężeniu dwudziesto-trzydziestoprocentowym. I te instalacje już po to są powoli przygotowywane. I to kwestia czasu i się pojawi. A wracając do tych pomp ciepła, które miałem zarzuty, że po prostu no, producenci są bardzo źli na mnie, że coś takiego bym powiedział. Powiem wam tak. Ja swoją firmę budowałem od garażu. Cztery prototypy pomp czy pięć opracowałem, ale nie wprowadzałem ich na rynek, bo wiedziałem, że one mają błędy wieku dziecięcego. Też nie chciałem ani budować serwisu i nawet nie miałem ochoty tego robić, bo już po prostu mam za dużo inne obowiązki i zajmują mi tego czasu. Ale powiem wam tak, jeżeli by przykładowo taki producent dał dodatkowy wymiennik wymiennik wodny, by dał, no nie wiem, by zrobił pompę powietrze, powietrze, dodatkowo woda, że można brać z źródła ziemnego w bardzo prosty sposób, dodawając równolegle powiedzmy wymiennik tutaj do tego wymiennika naszego powietrznego, dodawając dwa zawory, dodawając tam trochę różnych elementów, to powiem Wam szczerze, to taką pompę sam bym kupił, sam bym za nią chętnie zapłacił trzy razy tyle, co za to. Ale powiem Wam w ten sposób. Postępuję bardzo, bardzo po ludzku i powiem Wam jeszcze tak. Postaram się Was nauczyć, postaram się Wam pokazać, przeprowadzę wywiad z kilkoma firmami, bo po tamtym filmie, który się okazał, dużo ludzi do mnie miało pretensje i postaram Wam się przedstawić producentów, komponentów do tych pomp. Postaram się Was nauczyć nawet robić takich pomp bardziej skomplikowanych niż ta chińska, bo moim zdaniem, no tu aż, wiecie, aż nie ma aż takiej filozofii, żeby sobie na to nie pozwolić. I postaram się Wam to pokazać w taki sposób bardzo prosty, jak ją powiedzmy udoskonalić, ulepszyć. Nawet tą chińską pompę, która wiadomo, no, siły pracy są bardzo duże w Polsce, w Europie, już staliśmy się krajem bardzo, bardzo drogim. Teraz jeżeli chodzi o si- siły takie pracownicze, ale postaram się Wam pokazać, jak ulepszyć taką chińską pompę, żeby była taka rewelacyjna, żeby każdy ją chciał kupić. Z napisem, że przykładowo część pochodzi, wiadomo, z Chin, jest przerabiana. No teraz nawet firmy motoryzacyjne takie słynne, no to co Wam powiem, no szczerze, już na dzień dzisiejszy auta przyjeżdżają z Chin, mają wyjmowane silniki, mają wyjmowane koła, tu mają wkładane i jest, jest to nazywane, że jest produkowane w Europie. No to stało się standardem, no w Europie jest dobrobyt. Dobrze, ale rozpoczynając od tego wszystkiego, rozpocznę od sterownika. Jak w takiej pompie bardzo prosto zmienia się sterownik. Tutaj mam u siebie. Ta pompa jest w ogóle podłączona pod myjkę ultradźwiękową. Rewelacyjne rozwiązanie. Myjka ultradźwiękowa kiedyś miała grzałki, które miały dwadzieścia kilowatów. Teraz ta pompa dziesięciokilowatowa, która chodzi powiedzmy tam trochę dłużej, yy, ma powiedzmy tam mniejszą bezwładność, bo te grzałki to podgrzewały tą myjkę powiedzmy w ciągu tam dwóch, trzech godzin. Ta potrzebuje z pięć, no ale efektywność tego energetyczna jest bardzo duża i w przemyśle, yy, jeżeli jest pompa, to jest na R trzydzieści dwa, ale tutaj też wszystko można powiedzieć jest na zewnątrz. Wszystkie te automaty, jakby było R dwieście dziewięćdziesiąt, to by nawet automat odpowietrzający, naczynie wyrównawcze, wszystko musiałoby być na zewnątrz. No nie ma takiej możliwości, żeby to było inaczej zrobione, bo nie ma żadnej normy, która na dzień dzisiejszy nam określa powiedzmy montaż pomp R dwieście dziewięćdziesiąt i jedna osoba bardzo mądra, taki pan B H P-owiec, w ogóle się radzili z takimi panami tam na Polibudzie i stwierdzili, że całą instalację tutaj najlepiej z tyłu za pompę, pomp, jeżeli ma możliwość przedostania się gazu, musimy potraktować ją, jakby to była instalacja, na której ma Przepływać nam gaz R dwieście dziewięćdziesiąt. Dlatego wszystkie te automaty odpowietrzające, dlatego te wszystkie separatory gazu, dlatego nawet te filtry magnetyczne w tych pompach w przemyśle powinny być na zewnątrz, bo oryginalnie, jeżeli czytacie jakąkolwiek normę, to w każdej normie jest napisane, że instalator za to bierze odpowiedzialność. Ale dobrze, żeby nie przedłużać, rozpoczniemy od sterownika i tak powoli, powoli, myślę, że w ciągu tam, nie wiem, pół roku, roku zaczniemy rysować jakieś schematy i zaczniemy nawet tworzyć sami te pompy, ale na początek rozpoczniemy od sytuacji takiej, że jakbyśmy chcieli przerobić chińską pompę na europejską. Yy, na początek obudowa. Żeby to było tanie i bardzo ładnie, proponuję zrobić formę do termoformierki, powiedzmy nawet, nie wiem, tam z pleksji, ze sklejki. Taka forma nie kosztuje pięćset, sześćset złotych, tysiąc najwięcej by kosztowało narysowanie i próbować zrobić ją na termoformierce, całą tą pierwszą, można powiedzieć, blachę, tą pokrywę możemy zmienić. A teraz przejdziemy do sterowania. Mówiłem Wam o sterowniku. Zobaczcie, do góry macie oryginalny sterownik, a teraz podłączyliśmy to pod sterownik, tylko żeśmy włączyli tą pompę. Proszę bardzo, sterownik wykonany przez firmę, można powiedzieć, jest kilka firm, które produkują. Ja akurat nie zadaję się z firmą Compit, ponieważ bardzo lubię pana Piotra. Pan Piotr opracował sterownik do kilkunastu pomp, można powiedzieć bohater narodowy. Jeżeli chodzi o elektronikę, robi to tak po mistrzowsku, że aż miło patrzeć. Zobaczcie, jego sterownik robi robotę, wchodzimy, sterujemy tą całą pompą, sterujemy tym wszystkim. Z tego poziomu mamy wszystkie dane, możemy wszystko brać, ustawiać i wszystko w, w temacie. Mamy bufor, pompę, wszystkie dane możemy ustawiać. To jest oryginalnie sterownik wykonany przez tą firmę. Te sterowniki można bardzo łatwo popodmieniać. To już zobaczcie, macie, wiecie jak zrobić obudowę, jak podmienić sterownik. Tych firm, które robią te sterowniki, jest kilka w Polsce. Ja akurat nie zadaję się z tą firmą, ponieważ ich bardzo lubię, lubię tego właściciela. Naprawdę jest bohaterem narodowym, jeżeli chodzi o programowanie, można powiedzieć. Mistrz świata, zawsze to wychodzi, zawsze to działa, nie ma z tym problemu. Zobaczcie, ja Wam powiedziałem, że to jest podłączone tutaj w przemyśle. Proszę bardzo, ta pompa, podaję Wam przykład, u mnie działa rewelacyjnie. Nie pokażę Wam całego przemysłu, bo tutaj powiedzmy to już jest taka ta myjka wyłączona, ale jest podłączona pod myjkę ultradźwiękową, żebyście widzieli. O, teraz się wyłączyła, bo żeśmy włączyli pompę do odbioru. I zobaczcie, tu sobie przechodzimy. To jest ta sama pompa, żebyście nie myśleli, że was po prostu biorę i okłamuję z tym samym.
Sterownikiem, tylko tak jak mówię, pokazuję Wam część. To jest słynna myjka ultradźwiękowa, nie będę ją otwierał. Nawet nie wiem, jakiej to jest firmy ta myjka, już zapomniałem. Ale dla wszystkich producentów, którzy mają myjki ultradźwiękowe, zamiast grzałek, proszę bardzo, zamontować pompę ciepła. Rewelacyjny pomysł, rewelacyjny zwrot, rewelacyjnie to funkcjonuje. I te pompy, które ja mam, przykładowo ta, która jest, którą narzekają, że ona jest bardzo dziadowska, do niczego się nie nadaje. Nie, to jest rewelacyjna pompa. Bo wierzcie mi, ta pompa jak jest włączona, to ona pracuje no bardzo, ale to bardzo intensywnie. To jest tak, jak ona by miała zasilać dwa, powiedzmy, domki. Taka intensywność pracy jest tutaj jej w tym przemyśle. I z tym się nic nie dzieje, dlatego Wam po prostu podałem namiary na tego producenta, że tutaj możecie brać, to kupować. Tak jak Wam mówię, sterow, rozpoczynamy od zmiany obudowy sterownika. Później postaram się, jak znajdę chwilę wolną, co dołożyć, żeby udoskonalić tę pompę, żeby przerobić tą pompę chińską, która nawet jakościowo przewyższy kilkakrotnie pompę europejską. Jest to możliwe do zrobienia, tylko po prostu trzeba mieć troszeczkę czasu do polutowania i trochę trzeba dołożyć czujników temperatur, elektrozaworów, no i trochę trzeba uzbroić ten sterownik oryginalny, lepszy, udoskonalić. Zobaczcie, to jest ten, który my żeśmy dołożyli. Tu macie oryginalny sterownik do góry, który jest właśnie odłączony. Widzicie, tym kabeleczkiem.